Czekaj, czekaj, czekaj. Tu mamy lansjerów, to dobra.
Nie no, Gondor nie ma jakiejś przyzwoitej konnicy, umówmy się.
No to start.
A, tutaj się tworzy kolejny batalionik, to niech się tworzy. A ja mam wszystkich, może czekaj, jeszcze się rozejrzę, czy... A, dobra. I myślę, że zrobimy sobie taką transfigurację, że łucznicy wylądują do armii Boromira w zamian za jeden z batalionów.
A, czekaj, przerwę, nie? Albo dobra.
A, przerwę chcę. Dobra, chyba możemy kończyć fazę.
Okej.
Generalnie taki off-top, że kupiłem sobie nową FI i ona jest taka upierdliwa, że jak ona jest
Uhu. No to kurwa mamy problem.
No.
Chociaż w sumie niekoniecznie.
Nie, nie mamy. Myślę, że ogarniemy.
Znaczy mam na myśli następną turę, ale to ogarniemy. Co tu się podziało? No to co? Karadras?
No, przełęcz to czerwonego rogu. To jest Karadras.
Ten na ten? Mhm.
No, myślę, że tak. Tylko że oni mają fortecę.
Znaczy mają fortecę, ale...
A ja mam wymaksowane wojska, więc... No tylko poziomu im brakuje, ale poziom myślę, że w tej części aż tak dużo nie daje jak w pierwszej.
Pierwszy to kurwa.
W pierwszej części gondorskie siły na 10. poziomie są nie do zdarcia.
Ja pierdolę.
Zresztą się jeszcze o tym przekonasz. Dobra, buduję fortecę na południu. I farmę Cave Troll, Cave Troll.
Ja cię w trole. Forteca. Ja buduję na północy.
Dobra, zapomniałem, że na tej mapie jest dużo gówna po prostu. O.
Czekaj.
No to, że miałem sobie wymaksowane wojska. Dobra, trzeba tu posprzątać ewidentnie.
Co jest rozbiór?
Tu jest druga.
Rozpieprzył ci? Rozpieprzył ci coś?
Nie, nie. Poharatał, ale myślę, że nie rozpieprzył.
To co straszysz? O, to ja sobie jebnę enty. Albo nie. Wezmę je na korły.
Oreły.
Mhm.
A właśnie, moce.
To co, atakujemy?
Czekaj, czekaj.
No kurwa, ja tak chciałem fortecę zbudować.
Niech się ogarnę. No, mówiłem.
Głupi troll.
Dobra, buduję farmę na południe od fortecy, więc uważaj.
Dobra, oczywiście łuczników brak, więc jestem zdany na twoją łaskę pod tym względem.
Kurwa!
Co jest?
Mało mi nie rozpieprzył wszystkich. Mało mi nie rozpieprzył łuczników, ale dobra, żyję.
Dobra, południe czy północ? Północ, dobra.
Ale na szczęście nie straciłem tych materiałów, których miałem z tej fortecy, bo w tym samym miejscu stało po prostu trolle. Chociaż tyle dobrego, nie?
No. Weź niż sprawniej te siedlisko.
No. Przepraszam, ale czemu oni tak stoją i stoją? Jak poranna sztyca. Dobra, posuń się. Stawiam fortecę. A co ten agent?
No tak, tak.
Tylko mam trochę... Tylko musimy... Chyba że zaczekamy jeszcze na łuczników. No dobra. To którędy? To co, idziemy centrum? Czy jak?
No tędy już chodźmy, skoro już zacząłeś.
Tak poza tym wszyscy zdrowi?
Kolumn, ty pedale! No i dziękuję.
Dobra, biorę go.
Dobra, bierz ten pierścień.
A nie, bo nie mam jeszcze fortecy.
No to... Dobra. No to no, pilnuj tego pierścienia. Dobra, a teraz rusz dupę.
Ale nie łucznicy, Dobra, nieważne.
To zdropuj ten pierścień.
A jak?
Nie wiem. Ty...
Dobra, będziemy z nimi iść. Niech wiedzą, że idziemy.
Spoko, dostarcz mi jeszcze do fortecy ten pierścień.
Śmiało. Jedziemy wam w pierd... O. Licz.
Pewnie nawet jeszcze fortecy nie wybudowali, a gram już z trudną.
Znaczy mają właśnie tu fortecę.
A, mają. Kto nas atakuje?
No mogłem w sumie zainwestować. Co?
Ktoś nas atakuje.
To ja.
Aha.
Gdzieś tu są gobliny?
No nie widziałem.
To im wypierdoli.
Zdejmuję. Albo dobra, już, skoro już tam jesteś.
I haha.
Faramir, pomóż im.
Aha. Są mędy.
Dobra, mam fortecę. Tu buduję sobie co nieco.
Są oryginalnie to krasnoludzkie tereny. Bo tu widzę.
No, tu ma być Moria.
Spójrz na tą hebrajską architekturę.
No rozjebcie tego no. Buildera znalazłem. I jakieś gobliny.
Nie zapomnij konstruktor na prywatny ustawić, bo będziesz niezgodny ze wzorcem.
Hehe.
Gdzie oni są?
Czekaj.
Nie, czekaj,
Elrondzie rusz dupę. A już dobra, nie trzeba.
Wargi, wargi, wargi trzeba zniszczyć.
Masz pikinierów, spoko.
Ale Faramir, byłoby miło, gdybyś ty też ruszył dupę.
No, jest forteca.
No to zaraz...
Nawet czekaj, podświecę ci. Jedziemy na nich?
Dobra, to zajmę się fortecą, a ty weź tam wypierdol całą resztę.
Dobra, budowniczy.
Builderów ganiaj.
A dobra. Dobra, poszedł.
Ciekawe, czy mi Boromir znowu zginie w walce z fortecą.
<laughs> Tak. Książę Boromir, zdycham w każdej bitwie.
Jestem lordem Boromirem.
To szukamy, możliwe, że gdzieś tu mają coś jeszcze. Biegamy sobie z jedynym pierścieniem, który może zniszczyć cały świat, bo kurwa czemu nie, co nie?
No kurwa.
No. A, jest builder.
A w ogóle warto... No ja już strzelam do niego.
No. Biegamy sobie z jedynym pierścieniem po całym Karadras, jak gdyby nigdy nic, co to dla Saurona. Bo co, zrobi nam coś, czy?
No wkurwiamy Saurona w ten sposób.
<laughs> No.
No pierdolę.
O, drugi przyszedł.
O, drugi.
No i dziękuję bardzo.
Jedyni łucznicy.
Jak ja uwielbiam grać przeciwko przeciwnikowi, który jedyne co ma to forteca.
I buildery.
Dobra. A teraz pytanie za 100 punktów. Kto bierze ten teren? A więc tak, ja jestem za tym, żeby przełęcz Czerwonego Rogu dołączyć do zachodu.
W sumie nie wiem.
Ty jesteś za tym, żeby dołączyć do wschodu, ale my, zachód, nie możemy na to pozwolić. Dobra, widzę, że nie kojarzysz. Dobra, który?
Nie wiem, rzuć monetą.
Dobra, zbuduj tu bazę NATO.
Na co?
No NATO.
Ale na co?
Sorry, nie chce mi się powtarzać tego Karadras.
<laughs> Rohan?
No Rohan, no. Znaczy ja tu mam narzuconą kolejność, wiesz? A poza tym chyba poza Rohanem to chyba będzie wszystko, nie? Czy Gondor też został zaatakowany?
Nie, nie, Gondor jest czysto.
Dobra, buduję fortecę tu gdzie... No, na południe od twoich wojsk. I farmę buduję na zachód. Dobra, możesz się budować.
Ja pierdolę znowu trole.
Patrz, kto do nas dołączył.
To.
Przyjrzyj się.
Mhm.
O, już tu idą.
Jeszcze kurwa z builderem tu lecą. Z builderem tu lecą.
Co oni odjebali?
Chyba ich wyrespiło centralnie koło nas. Dawaj, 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 dawaj.
No spokojnie.
<laughs> Rozwaliliśmy Isengard.
No, jeszcze żyją.
Bo jeszcze Mordor jest.
A. No cóż.
Ale rozjebaliśmy właśnie Isengard. To będzie super wyglądać będzie na statystykach potem. Troll.
To będzie super potem wyglądać w statystykach, nie?
Dobra, niech Gandalf to rozwali, bo on musi wbić poziom. No Gandalf, co ty robisz, Pało? Bij to!
Pałuję.
Pałuj mi to! Ino uto chyto. Czy jak to tam szło? Biernie Uckleborg!
Weź, kurwa.
No to już klasyk, nie?
A to się nie masz śmiać.
Dobra, no to myślę, że mamy chwilowo, jesteśmy relatywnie bezpieczni.
Znaczy, ja chciałbym powiedzieć, że główne siły wroga to był Isengard, także właściwie możemy lecieć na Mordor w tej chwili.
No dobra, no to zaraz ruszymy. Jest...
Dawaj teraz, co się...
Dobra, idziemy. Tylko ja chciałem jeszcze sobie pogrupować siły.
No pogrupuj na szybko.
Dobra, gotowe.
Od razu się grupuje, a nie.
Dobra, to na południe?
Wargowie. Dobra, olać.
Dobra, ja nie wiem jak ty, ja idę na południe.
A ja na południe tak. Zawsze zapominam.
O! Gandalf jest na drugim poziomie, wiesz co to znaczy? Że będzie instakilował niedługo budynki. Wiesz dobrze czym.
Nie.
Dawaj na Gandalfa kamerkę.
Jest wróg?
I patrz, o, znalazłem jego fortecę tak przy okazji. I teraz patrz na Gandalfa, dobra? Patrz na Gandalfa. Widzisz Gandalfa?
No.
To patrz.
Wolę, żeś ten fortec. Aha.
I zaraz jej nie będzie.
Żebyś się nie zdziwił.
Chociaż nie, to trochę, chyba troszkę to znerfili.
Kurwa.
Ale Gandalf jest bardzo Nie.
Nie błąd taktyczny Kilfa.
Jaki błąd taktyczny? Znowu nie zbudowałeś fortecy, prawda?
Czy nie, zbudowałem... Nie, zabrałem agro na... A dobra, okej. Thranduil to ogarnął. Thranduil mi zdycha. Przepraszam, już mi zdech.
No.
Dobra, zaraz się tym zajmę.
Dobra, i Stirlingowie, ale się boję. Żegnam.
Ja tam się boję.
Bać się to Boga trzeba.
Ja mam cały czas tylko jeden batalion, nie?
Ja w sumie chyba wina już mamy. Dokładnie.
<laughs> Szybko poszło, nie?
Rohan jest nasz. W zasadzie to mój.
Nasz.
Dobra.
Ej, no wytrzymali ze 40 sekund Isengard. Nieźle.
A Lurtz tak troszeczkę zaraz będzie otoczony. Myślę, że z Lurtzem będziemy się bić w Helmowym Jarze.
A co jeśli... No właśnie nie bardzo, jest Isengard odsłonięty. Wszystko jest odsłonięte.
Dobra, czekaj. A, już koniec fazy.
Mhm.
Dobrze. Dobra, Boromir z Elrondem do Dagorlad. Dunland, przepraszam.
No w sumie czemu nie?
Umieść proszę cię jeden batalion na Endewet. Jakby mi się
O nie, tylko nie tam.
jakby im głupie pomysły. No spoko, tam... A, to w sumie wiesz co, Eomera im jeszcze Co jest? A, już myślałem, że znowu mi się Dobra, Eomer tam będzie dowodził Rohirrimami, którzy tam są. My na razie zostaniemy w Gondorze.
Jest problem z Sarumanem.
Gdzie jest Saruman?
No, tutaj koło nas, ale może ściągnąć ekipę z Dagorlad.
A właśnie, a propos Rohanu.
Będzie nie fajnie.
Dobra, w Rohanie będzie forteca, niech będzie. O, skorzystam z okazji, że mam tu i tutaj sobie troszeczkę... Właśnie, czego mi brakuje?
Mamy Isengard nie zasłonięty. A nie, czekaj, dobra, to zrobię inaczej.
Dobra, sobie tutaj ogarnę strażników
Nie zrobię.
dla Faramira. Dobra.
Dobra, wysyłam Isengardu.
Dobra, jeszcze jedno. Jeden batalion z armii Elronda Pro... A nie, nie możesz tak zrobić. A nie, Isengard jest chroniony. Dobra, no to co się boję. No to w sumie myślę, że możemy zaatakować w tej sytuacji wrota Rohanu.
Teraz jest chroniony. Od razu mówię, że Thranduil jest trochę nie ten. Ale dobra.
Saruman chyba nie zaatakuje Rohanu. Nie z tym, co ma. A jak zaatakuje, to trudno.
Może ściągnąć Dagorlad, bo z tego co wiem. No. To tam jedna prowincja. No to sru.
Chyba, że...
Czekaj.
Teraz pytanie za 100 punktów. Nie, chyba na Minas Tirith jeszcze za wcześnie, nie?
Zombie na styl. Aha, tu cię pali.
No mamy no tak, tylko że jestem Felbist cholerny. I on ma tutaj jakieś tam...
Może Teodena ogarnij najpierw. Jakąś armię.
No właśnie... A, dobra. No właśnie... Już...
Swoją drogą nie masz Teodena Eomera. Nie wiem, czy tak miało być.
Eomera przekierowałem na Endewet. Gdyby...
A,
No. A Jałowina zostanie ze swoim tatusiem. No i myślę, że plan jest taki, że oni się potem wycofają do Helmowego Jaru i tam ich dorżniemy.
mhm. No to jazda.
Dobra. A, nie jazda, nie jazda, nie jazda. Czekaj chwilę.
To zrób coś, bo ja już kliknąłem. Mhm. A, doda się, tak?
A i co? I anulowało ci zakończenie fazy teraz?
Nie.
A, no dobra, no to... No i Lurd się porwał, proszę państwa, z motyką na słońce. A, rucha.
Ale najpierw Fangorn.
No, o dobra, no dobra, tutaj będzie grubo.
Co my tu mamy? Ja mam strażników klienty.
Masz łódź... Dobra, pierwsze co, ogarniamy gobliny, żeby nam nie bruździły. I się rozbudowywujemy, nie? Czyli będzie znowu delegacja z Rohanu potrzebna.
Mhm.
Krótko mówiąc. No tu możemy mieć problem. Nie ukrywam.
Może to być ostatnia faza na dzisiaj? Ostatnia tura?
A nie możemy... A nie chcesz jeszcze pograć?
Nie.
Kurwa. No to możemy...
Tyle w głosie nagrałem, że już chyba wystarczy.
A możemy zrobić tak, że przerwa po tej turze, a potem wracamy?
Zobaczymy. Okej.
O, ale mam koszary, więc...
To ja na południu.
No to ja na północy w takim razie. Kurwa, buduj się. Dobra, trzeba goblin...
A, gobliny.
No to już je ogarniam.
To wezmę je.
Bierzesz te gobliny?
Mhm.
Felbist!
Kara! Gdzie?
A, zaraz, zaraz.
A dobra, zajął się goblinami, to spoko. I z bani.
Ale chyba... Tak, już tu są pedały.
To chodź tu.
Dobra, już się nimi zajmuję, nie bój się.
Zajmij się tam Póki żyję. Bo mi trochę rypią tamtych.
No.
Wycofuję.
A ty wiesz, że troll ci napierdala w...
Wiem, ale może se napierdalać, no to mu trochę zajdzie.
No a w sumie.
I z bani.
Kurde, mocni są ci Haradrimowie.
To byli Haradrimowie?
Isengard od północy, ogarnij.
Kurwa, czym?